Pandemia przyspieszyła zmiany, które wcześniej się zaczęły, ale nie mogły się przebić z powodu bezwładu społecznego i rutyny. Coraz większa część naszego życia będzie przenosić się do internetu. Upowszechni się praca zdalna o elastycznych godzinach i metodach. Upadną biurokratyczne bariery w korzystaniu ze Skype'a, Facebooka, Zoom. Rzadziej będą zebrania personelu. Mniej dojazdów do pracy biurowej przyniesie oszczędności w wynajmie powierzchni biurowej, w transporcie i zmniejszy zanieczyszczenie powietrza spalinami w miastach. Również znaczna część edukacji powszechnej będzie odbywać się w internecie. Tylko jak zniosą to rodzice? Nastąpi rozwój telemedycyny. Zamiast chodzić do lekarza, wyślemy wyniki testów i porozmawiamy przez komputer. Algorytmy zbadają parametry zdrowia publicznego. To pozwoli dojrzeć nadchodzące kryzysy medyczne, jak epidemie. Ten, kto zyskał przeciwciała koronawirusa, dostanie zaświadczenie, że może swobodnie poruszać się i pracować. Świadectwa zdrowia wejdą w praktykę przy następnych epidemiach. Kto nie ma dostępu do internetu szerokopasmowego, ten zostanie wykluczony z życia społeczno-gospodarczego. Z powodu pracy zdalnej osłabną więzi ludzkie. Taki sam będzie skutek powszechnych zakupów online zamiast w tradycyjnych sklepach. Oglądanie imprez sportowych z domów prywatnych zamiast na stadionach osłabi więzi kibiców drużynowych. Poczucie przynależności do grupy jest ważne dla zdrowia psychicznego, ale będziemy żyć w świecie, gdzie ludzie rzadko spotykają się bezpośrednio. Nie podają rąk, unikają dotyku i całusów na przywitanie i pożegnanie. Za to obsesyjnie myją ręce po każdym spotkaniu. Czy izolacja społeczna wzmoże falę depresji, samobójstw, narkomanię i pijaństwo?
Panie Jakubie,
Rządy niechętnie będą rezygnować ze środków nadzoru obywateli uzyskanych w trakcie walki z pandemią koronawirusa. Wzmocni się aparat państwowy, który będzie używał nacjonalizmu dla manipulowania społecznymi emocjami na swą korzyść. Nastąpi koniec rozbuchanego indywidualizmu i zwrot w stronę rządów autorytarnych. Rządy drukują pieniądze, by ratować gospodarkę. To pogłębi różnice zamożności, gdyż rosną ceny aktywów finansowych, jak akcje giełdowe. Dlatego w tym kryzysie zyska górne parę procent społeczeństwa. Natomiast ludzie o niskim wykształceniu jeszcze bardziej zbiednieją, gdy trudno będzie o pracę. Grozi to zerwaniem umowy społecznej. Życie polityczne będzie przenosić się do internetu. Wprowadzi się szerzej głosowanie pocztowe i elektroniczne w wyborach powszechnych. Parlamenty zaczną pracować online, a posłowie z domu. Czy dzięki temu będą mniej podatni na lobbying grup interesów i naciski liderów partyjnych? Czy lepiej będą reprezentować swoich wyborców zamiast interesów partii politycznych?
Pandemia sprawiła, że zaczął powracać przemysł z Chin na zachód. Korporacje muszą zmniejszyć zależność produkcji od długich i zbyt złożonych łańcuchów dostaw. Planują odejścia od zaopatrzenia na styk, które nadchodzi w momencie, gdy jest potrzebne. Taki system nie wymaga gromadzenia zapasów, ale jest podatny na zakłócenia transportu. Państwa przekonały się, że muszą być gotowe na przetrwanie dłuższych okresów izolacji gospodarczej. Amerykanie tracą wiarę w wolny handel i globalizację. Nie wierzą, że przynosi korzyści wzajemne. Przeciwnie Chińczycy, którzy pamiętają, że izolowanie się i odmowa otwarcia na świat w XIX wieku przyniosła stulecie narodowych klęsk. To otwarcie pod koniec XX wieku dało Chinom sukces bez precedensu w dziejach. Koronawirus przesunął władzę i wpływy z zachodu na wschód, który lepiej poradził sobie z pandemią niż Europa Zachodnia i Stany Zjednoczone. Spadł prestiż Zachodu jako centrum cywilizacji. Ameryka przestaje być uważana za przywódcę świata. Stany Zjednoczone będą odcinały Chiny od amerykańskiej najnowszej technologii i własności intelektualnej. Będą przymuszały do tego również swoich sojuszników. Świat stanie się mniej otwarty, zasobny i wolny. Zachód przeznaczy mniej pieniędzy na problemy globalne, jak ocieplenie klimatu czy ochrona środowiska. Wielkie środki będą szły na odbudowę gospodarek krajowych po szkodach, które wyrządziła pandemia. Najważniejszy z żyjących pisarzy Zachodu, Michel Houellebecq, uważa, że po pandemii nie obudzimy się w nowym świecie. Będzie tak samo, tylko trochę gorzej. Nie będzie rewolucyjnych zmian. To banalny wirus, nie niesie żadnego odkupienia, nie jest nawet przekazywany drogą płciową. To wirus bez właściwości. Ograniczenie kontaktów z ludźmi i praca zdalna pogłębią izolację społeczną i tak już napędzaną przez rozwój technologii. Wirus stał się znakomitą wymówką dla zaniku więzi międzyludzkich. Epidemia to wspaniały powód, żeby wzmocnić tę tendencję. Ludzie, którzy umierają w szpitalach lub domach opieki, są natychmiast chowani w tajemnicy. Ofiary sprowadza się do jednostek w statystykach zgonów. Decydujący stał się wiek chorych. Do kiedy należy reanimować i leczyć? Do 70, 75, 80 lat? To tak jakby od pewnego wieku bylibyśmy już trochę martwi.